Cześć! Witam Cię w Centrum Maszyn Używanych w Brodnicy. Jesteśmy oddziałem firmy Perkoz, rodzinnej firmy z ogromnym doświadczeniem w branży rolniczej. Przez lata nabyliśmy doświadczenia, jeśli chodzi o obsługę maszyn i sprzedaż. Twoje gospodarstwo rozwija się, potrzebujesz maszyny używanej, a może masz maszynę używaną i chcesz ją wymienić na nowe? To jest właśnie to miejsce. Posiadamy szeroki wachlarz maszyn. Kombajny, ciągniki, opryskiwacze, rozsiewacze, siewniki. Wszystkie te maszyny przechodzą obowiązkowy przegląd przeprowadzony przez naszych serwisantów. Tak, abyś przez długie lata mógł się cieszyć nabytą maszyną właśnie u nas. Nasz zespół ekspertów jest gotowy udzielić profesjonalnego doradztwa. Oferujemy konkurencyjne ceny, które są znacznie niższe niż w przypadku zakupu nowych maszyn. Nasze rozwiązania pozwalają zaoszczędzić pieniądze przy jednoczesnym zapewnieniu o jakości maszyn. Posiadamy sprzedaż ratalną. Wszystkie formalności załatwisz tu na miejscu. Naszym priorytetem jest pełna satysfakcja klientów. Dążymy do długotrwałych relacji opartych na zaufaniu i jakości usług. Jestem przekonany, że nasza oferta pozwoli Wam zoptymalizować działanie Waszego gospodarstwa. Zapraszamy!